Każdy senior, który skończył 60 lat, może bezpłatnie wyrobić własną kartę seniora. Wystarczy, że przystąpi do programu Ogólnopolska Karta Seniora, wypełniając formularz zgłoszeniowy. Karty wystawiane są imiennie. W poszczególnych miastach karty wydawane są na uniwersytetach trzeciego wieku, w klubach seniora oraz targach i wydarzeniach dla seniorów. Czym jest Ogólnopolska Karta Seniora i do czego uprawnia?
Ogólnopolska Karta Seniora, która jest dedykowana miastu Dąbrowa Górnicza, upoważnia seniorów, czyli osoby powyżej 60 roku życia, które mieszkają w Dąbrowie Górniczej, do korzystania z wielu zniżek w instytucjach i firmach, które są partnerami w Ogólnopolskiej Karcie Seniora. W Dąbrowie Górniczej na razie jest 6 instytucji, które przyłączyło się do karty. Jest to Pałac Kultury, Muzeum Miejskie Sztygarka, Fitness Klub Trzymaj Formę, Centrum Sportu i Rekreacji, Nemo Wodny Świat oraz Centrum Rehabilitacji i Odnowy Biologicznej Unimed.
Co należy zrobić, aby otrzymać kartę?
Najlepiej przyjść do inkubatora społecznej przedsiębiorczości, który mieści się w budynku Miejskiej Biblioteki Publicznej na Kościuszki 25, wypełnić z nami formularz zgłoszeniowy i na miejscu dostaje się kartę wraz z listą firm, które honorują Dąbrowską Kartę Seniora.
Posiadając Ogólnopolską Kartę Seniora możemy korzystać ze zniżek nie tylko w Dąbrowie Górniczej.
Nie tylko w Dąbrowie Górniczej, ale w całej Polsce. Stowarzyszenie Manko, które kartę seniora produkuje i dystrybuuje, powstało w Krakowie, dlatego też w Krakowie i okolicach jest najwięcej zniżek, najwięcej instytucji, które przystąpiły do karty. Natomiast również w naszym regionie, na przykład w Sosnowcu, również można skorzystać ze zniżek. Jeśli osoby, seniorzy, którzy chcieliby przystąpić i dostać kartę, nie pochodzą z Dąbrowy Górniczej, wystarczy wejść na stronę głosseniora.pl, tam znaleźć formularz zgłoszeniowy, przesłać do Stowarzyszenia Manko, a oni odeślą kartę pocztą.
Programu Ogólnopolskiej Karty Seniora zapraszamy również firmy, które mogą zaoferować seniorom zniżki. Wszelkie informacje na ten temat udzielane są pod adresem mailowym kartaseniora@manko.pl oraz pod numerem telefonu 12 429 37 28.